Witajcie, barany. <clears throat> To jest czytanie dla Was na miesiąc maj. Od razu Was przepraszam za moją chrypę, ale niestety uziemiłam mi przeziębienie. Już się czuję lepiej, ale <laughs> chrypa niestety pozostała. Trudno, musicie się do niej przyzwyczaić. <laughs> Zobaczmy, co nam tu wyskoczyło jako energia miesiąca dla Was. Rycerz Pentakli. Super. Co jest Waszym wyzwaniem w tym miesiącu, drogie baranki? Uuu, 6 buław, pięknie. Co odchodzi do przeszłości? Świat. Co jest w głębokiej podstawie? Król Pentakli. Do czego dążycie? 6 pentakli. Bardzo pentaklowo u naszych baranków. Najbliższa przyszłość. Coś tu za dużo wypadło, to jeszcze raz. Najbliższa przyszłość dla baranka. Dwa pentakle i królowa monet. <laughs> Niesamowite. Wasza energia. 9 kielichów. Pięknie. Co z zewnątrz do Was napłynie? Koło fortuny. Z czym należałoby się liczyć, czemu się przyjrzeć, na co uważać ewentualnie. 5 pentakli. Wskazówka bądź rada. 8 kielichów. I wyjście z tej sytuacji. Dwie buławy i wisielec. No dobra. Pod spodem mamy 4 miecze, króla buław. Okej. No dobra, baranki, moje drogie.
Bardzo macie czytanie na karierę, na finanse. Najbardziej tu widzę. Przed Wami nowe zadania, nowe możliwości, nowe plany. W maju będziecie snuć, budować właściwie plan, schemat, system, w jaki sposób będziecie działać w następnych miesiącach. To wszystko ma doprowadzić do tego, że chcecie być po prostu w bezpieczeństwie finansowym, w komforcie, wiedzieć, że nareszcie zarabiacie takie pieniądze, jakie chcecie, w taki sposób, jak Wam się to podoba. I super. W głowie do czego dążycie? Dążycie do równowagi w dawaniu i braniu, tak? Czyli zależy Wam na tym, <clears throat> jeżeli zakładacie własną firmę, żeby osoby, które będą z Wami współpracowały, były naprawdę odpowiedzialne i żeby przynosiły Wam tyle z własnych zasobów, wiadomości, energii, chęci współpracy, żeby Wam się to, żeby Was to po prostu cieszyło, tak? I żebyście mogli nawzajem tutaj pięknie ze sobą współpracować. Na wyzwaniu macie 6 buław. 6 buław, kochani, to jest zwycięstwo, to jest sukces, to jest dostrzeżenie przez środowisko. To są oklaski, brawa, światła reflektorów. Macie to na wyzwaniu. Czyli róbcie wszystko, moje drogie baranki, żeby do tej energii dążyć. Myślcie o tym, manifestujcie to zwycięstwo. Oglądajcie siebie w tym laurowym wieńcu. Może Wam tu brakować trochę poczucia pewności, że Wam się to uda, tak? Mogą Was zwodzić jakieś myśli, które będą Was odciągać od tego sukcesu. Nie pozwólcie po prostu na to. Do przeszłości odchodzi zamknięcie jakiegoś starego cyklu w Waszym życiu i super, bo świat zapowiada zakończenia starego i rozpoczęcie nowego etapu w swoim życiu mentalnie, fizycznie, namacalnie również. To mogą być podróż, to może być zmiana miejsca, to może być w ogóle zmiana diametralna tego, na czym Wam zależy. I stąd się tu pojawiają plany i stąd tutaj do najbliższej przyszłości przychodzą różne możliwości zmiany w Waszym zapatrywaniu się na pracę, współpracę, które przynosi obfitość finansową, kochani. Mamy królową monet i w podstawie mamy króla monet, więc to się pięknie tutaj rozwija, tylko i wyłącznie w pozytywnym kierunku. Wy będziecie bardzo z tego zadowoleni, bo mamy 9, wy się przedstawiacie jako energia 9 kielichów. To jest zadowolenie, samozadowolenie, To jest czerpanie garściami z życia tu i teraz. To są spotkania towarzyskie, to są dużo radości. Zobaczcie, jak ta kobieta jest otwarta na świat. Wokół niej wszystko rozkwita. Dzięki tej energii właściwie wszystko, czego się tkniecie, będzie Wam się układało jak jedwab. Nawet sytuacje, które mogą być stresujące, konfliktowe, będą Wam się po prostu same rozwiązywały. To jest lampa Aladyna, tak? Potrzemy ją, wypowiemy życzenie i po prostu się dzieje. Nie wiadomo z jakiego powodu. Tak po prostu tak ta energia działa. Z zewnątrz do Was przychodzą piękne okoliczności, które przynosi przeznaczenie, przynosi koło fortuny. Tutaj przychodzi moment tu i teraz i to jest Wasza możliwość niesamowitego właśnie zabłyśnięcia tutaj jako ten zwycięzca. Wykorzystajcie tą sytuację, bo koło fortuny kręci się bardzo szybko. Łapcie okazję. Świat Wam sprzyja, świat daje Wam, wciska wręcz do ręki to, na czym Wam zależy. Więc kochani, do dzieła. Na co musicie uważać? Na to, żeby nie skupiać się na brakach, tak? <clears throat> 5 pentakli to jest brak. Poczucie takiego, że jestem z tym sam, że muszę się z tym sam borykać, że inni mają jakoś lepiej, szybciej sobie z tym radzą, że jestem trochę wyrzucony poza nawias swojego życia i działalności. To jest ostrzegająca energia. Nie karm tej energii braku, tak? Nie skupiaj się na szklance do połowy pustej. Zobacz, co tu się pięknego dzieje. Skupiaj się na tym, co budujesz, o czym marzysz, do czego dążysz. Tu wszystkie energie ci sprzyjają, więc absolutnie nie powinieneś siedzieć w tym braku, dlatego że ten brak powoduje blokowanie dostępu tych wspaniałych energii do ciebie, które tu dla ciebie są przeznaczone w tym miesiącu, po prostu. Jaką masz wskazówkę, radę? Odejdź po prostu od rzeczy, które cię już nie satysfakcjonują, nie pasjonują, nie dają ci satysfakcji. Odejdź od ludzi, od miejsc, gdzie jest po prostu puste źródło, gdzie już nie ma inspiracji, nie ma pasji. To jest czas, kiedy musisz szukać swojej drogi, swojego świata, takiego, który cię wypełni od stóp do głów, tak? I rozbudzi twoje serce. Na wyjściu <clears throat> mamy dwie buławy, czyli planujemy nową drogę i to pionierską, taką, którą nie wszyscy jeszcze dreptali przed tobą. Ale trzeba się nad nią poważnie zastanowić, przyjrzeć się jej z każdej strony i jak gdyby po tym okresie majowym, kiedy tu się coś wspaniałego zacznie rozwijać, rozkwitać, możesz na chwilę się zatrzymać, żeby przyjrzeć się, jak to wygląda, przynajmniej ten pierwszy etap z tego, co tu wybudowałeś, jak to się ma do twoich marzeń, do tego, co chcesz osiągnąć, tak?
Może być moment pod koniec maja takiego zatrzymania. Dobra, zobaczmy sobie drugą talią. <clears throat> Dlaczego na wyzwaniu macie te 6 buław? No właśnie. Bo przed tobą, drogi baranie, będą wybory. Z kim podpisać umowę, z kim się związać. Jeżeli bym czytała tutaj nadal w opcji materialnej, finansowej, to raczej dotyczyłoby to właśnie komu zaufać, z kim się związać, z kim podpisać umowę, aby po prostu zakończyło się to sukcesem. Dla osób, które poszukują <laughs> jakichś emocjonalnych rozwiązań, to żeby to się zakończyło sukcesem, musisz wybrać sercem. Jeżeli też będziesz podpisywał umowy, wybierał współpracowników, działaj z pola serca, działaj z pola intuicji, nie logiki, tak? Ktoś ci będzie mówił, że ma świetne referencje, na przykład przedstawiał ci je na piśmie, ale ty poczujesz jakimś, nie wiem, szóstym, siódmym zmysłem, że bardziej ci odpowiada inna osoba. Idź za tym, drogi baranie. Tam jest sukces i tam jest zwycięstwo i tam jest ta osoba, której szukasz. Dobra. Sprawdźmy, co ci przynosi to koło fortuny. Ciekawa jestem. No, bezpieczeństwo finansowe, ewidentnie. Koniec koszmarusów nocnych, lęków, niepewności, niespodzianki, nowe możliwości, nowe rozdania. Wspaniale, wspaniale. Dlaczego musisz uważać na te 5 pentakli? No, bo po prostu nie będziesz widział tej drogi, która jest przed tobą. Możesz się poddać, możesz nie dostrzec, możesz odbierać sobie poczucie własnej wartości, własnej siły, że jesteś w stanie wykonać to wszystko, co ci tu świat kładzie pod stopami, tak? Możesz się martwić, że ci nie starczy na to zasobów finansowych. Starczy ci. Starczy ci. 8 kielichów jako rada.
Myśl niestandardowo o swoich potrzebach, o swoich emocjach, o tym, czego potrzebujesz. To ci pozwoli wejść na nową drogę i eksplorować ją jak dziecko, które się cieszy, że zobaczy jakieś swoje nowe zabawki, tak? Którymi będzie długo mógł się bawić. Okej. Wisielec. Tak, trzeba będzie poczekać w maju na jakieś nowe wiadomości, pozytywne. Będą rozmowy, będą nowe kontrakty, które przyniosą w przyszłości, zobaczcie, same pentakle, piękny rozwój sytuacji, tak? Pod koniec maja tutaj się zatrzyma trochę to twoje rozbuchanie majowe, ale tylko po to, żeby dogadać jak gdyby następnych kontrahentów, w jakiś sposób zasiać nowe ziarno i tak dalej, i tak dalej. Dwie buławy i mamy no zmiany, zmiany. Przed wami jest ewidentnie czas zmian. Dwie monety, dwie buławy. To jest czas, kiedy naprawdę zobaczycie dużo możliwości. Dużo fajnych możliwości. Rycerz Pentakli, 10 buław i <laughs> 9 kielichów. No, trzeba będzie trochę pracy włożyć w ten schemat, w ten plan, ale będziesz z niego zadowolony. Będziesz zadowolony w konsekwencji tego, co tam sobie ukminisz, co tam sobie wymyślisz. To wszystko pozwoli ci pójść. Zobacz, znowu masz 8 kielichów, to samo, co masz tutaj w Radzie od Wszechświata. Pójdziesz za swoją pasją, pójdziesz za swoimi potrzebami, za swoim światłem. I to przyniesie ogromną radość i w twoim domu, i w twojej rodzinie, w twojej firmie, w miejscu, w którym czujesz się po prostu, że to jest twoje miejsce na ziemi. Tyle. Fajnie. Zobaczmy, jaką macie witaminkę pozytywną na ten czas. Co tu Wszechświat chce wam dorzucić? Odżywiaj się. Czy wykorzystywałeś jedzenie do wypełniania pustki zamiast do odżywiania? Bądź szczery. Jeśli tak było, przełam ten schemat. I to dziś. Pokaż swoim komórkom, że ci zależy, wybierając zdrową, pełnowartościową żywność przygotowaną z miłością. Jedz warzywa, zrób zielony koktajl i wznieś toast za swoją długowieczność na zdrowie. Czyli jednym słowem Dla jednych jest to po prostu zwrócenie uwagi może bardziej w kierunku wegetariańskiego jedzenia, czyli troszeczkę odrzućcie mięseczko i postawcie na zielone, tym bardziej, że mamy maj, mamy kwiecień, mamy pełno młodych, fajnych pędów już w ogródkach i na polach, jako ziół i różnych innych fajnych rzeczy. I warto z tego skorzystać, warto robić sobie z tego koktajle, warto się fajnie odżywiać. Będziecie mieć piękną skórę, promienną. Wasze ciało za to podziękuje, a dusza też, bo przecież ciało jest domem naszej duszy. Jak dbamy o ciało, to nasza dusza też się bardzo cieszy. Kochani, to wszystko dla Was na miesiąc maj. Pozdrawiam Was serdecznie. <laughs> Przepraszam za ten mój chrypiący głos. Mam nadzieję, że w następnych czytaniach już będzie wszystko w porządku. Pozdrawiam Was, papa.